Cześć, tu kapitan Sławomir Walesiak. Porozmawiamy dzisiaj o protokole ARP. ARP, czyli Address Resolution Protocol, to protokół, który przyporządkowuje adresom warstwy trzeciej, czyli adresom IP, adresy warstwy drugiej, czyli adresy MAC, czyli adresy IP do adresów MAC. Kiedy się to przydaje? Proszę popatrzeć, jesteśmy w danej sieci i przyjmijmy, że komputer o adresie IP 192.168.210.221 chce coś przesłać do komputera 226. Proszę zwrócić uwagę, tu jest proces enkapsulacji pokazany, czyli tak, najpierw mamy dane, działa jakaś aplikacja, to na przykład chcę mu przesłać zdjęcie protokołem FTP, więc są dane. Dalej w warstwie transportowej jest dodany nagłówek, no załóżmy, że TFTP to jest protokół, czyli nagłówek UDP zostanie dodany. W warstwie internetowej zostanie dodany nagłówek IP, gdzie nas głównie adresy IP będą interesować. I dalej będzie dołączona ramka, a w ramce są głównie adresy nas interesujące, to są adresy MAC. To proszę popatrzeć, ten komputer adres IP tego zna, natomiast adresu MAC nie zna. Co wtedy się dzieje? No, wtedy wchodzi do gry protokół ARP i wysyłane jest właśnie zapytanie ARP, ARP request. I to zapytanie jest wysyłane broadcastowo, czyli dotrze do tego komputera, dotrze do tej drukarki, do bramy domyślnej też dotrze. Gdy takie zapytanie ARP dotrze, to odpowiada tylko te urządzenie, które ma taki adres IP, który jest podany w tym. Więc odpowie komputer, posłuchaj, mój adres MAC jest taki. I teraz ten komputer będzie mógł sformować ramkę. Już może sformować ramkę, ponieważ ma adresy MAC. I normalnie pakiet zostanie wysłany. Komputer zapisze sobie to. O, proszę bardzo, zapiszę sobie takie coś. Pod adresem 192, 168, 210, 226 jest mu przypisany adres fizyczny taki, jaki zaznaczyłem.
Dobrze. Sprawdźmy, jak to wygląda na przykładzie. Ostatnie już zagadnienie związane z ARP to jest to, że ARP może nam pomóc w diagnostyce. Jeżeli spingujemy jakieś urządzenie w naszej sieci LAN i ping nie uda się, to warto sprawdzić tablicę ARP. Jeśli tablica ARP się zapełni, to oznacza, że pingowany komputer działa w sieci, tylko jego firewall wycina protokół ICMP. Prześledźmy to na rysunku, jakby to wyglądało na tym rysunku. Proszę popatrzeć. Ten chce pingować ten komputer. Jednak ten ma firewalla i protokół ICMP wycina. Natomiast, żeby najpierw ping poszedł, to musi najpierw przejść protokół ARP. Jeśli tablica na tym będzie miała ten wpis, to znaczy, że ten komputer 226 jest w sieci i działa, natomiast na firewallu ma poblokowane ICMP protokół. Obejrzyjmy teraz to na żywym sprzęcie. Proszę, teraz zobaczymy, jak wygląda tablica ARP tego komputera. ARP-A wpisuję. Jak widać, mam ją zapełnioną. Są jakieś wpisy. Są wpisy dynamiczne, które komputer sam się nauczył, i są statyczne, do jakichś grup multicastowych. Sprawdźmy, jak korzystać z tego polecenia ARP. Mamy ARP i teraz, jak widać, ARP-A to służy do wyświetlania. Zwróćcie uwagę, że jest taka opcja jak ARP-D z gwiazdką, która usuwa wszystkie wpisy. Wpiszmy to teraz. ARP-D. Dobrze, wróć, ARP-D z gwiazdką. I sprawdźmy, czy się wpisy wyczyściły. Jak widać, wpisy wszystkie się wyczyściły. I spróbujmy spingować komputer o takim adresie IP końcówką 226. Proszę bardzo, pingujemy. Dobrze, jak widzimy, ping się nie powiódł. Natomiast zobaczymy, czy tablica ARP nam się zapełniła. Tak, tablica ARP nam się zapełniła, przepraszam. I mamy wpis z hosta o końcówce 226. O czym to świadczy? Świadczy o tym, że komputer z adresem IP końcówce 226 działa w sieci, natomiast prawdopodobnie jego firewall nie przepuszcza protokołu ICMP. Jak widzimy, protokół ARP może nam również pomóc w diagnostyce, ale w sieciach lanowskich tylko. Dziękuję za uwagę, mówił kapitan Sławomir Walesiak.